Witam was wszystkich serdecznie bardzo. Gramy sobie w grę S C P Containment Breach Ultimate Edition. Mm, oczywiście, że tak. No i co? Tworzymy sobie świat, difficulty, save, y, o. Nie no, mam pomysł. Dziwne dźwięki, nie podoba mi się to. Dam sobie... Mam taką nazwę, może by... myślę, że może być. No i się ładuje kochana, cudowna gierka. Będziemy sobie ją grać, zrobimy sobie serię, przejdziemy sobie ją. Będziemy sobie grać, takie tam eksperymenty może robić. Uciekać przed S C P-kami, które próbują nas zamordować i nam dać się w dupę. Mm, ładuje się, no dłużej, dłużej. Czy to się, na-, czy to się nagrywa? Nagrywa się, okej.
Ugh. Ugh.
Mam jakiś dokument? Okej. Okay. Press tab to open the inventory. Co my tu mamy? Bla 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 bla. Szybki bieg! O! Słychać kogoś? Ogólnie tą grę przechodziłem, więc... Ogólnie tą grę przechodziłem, więc myślę, że... że nie będę tak lamił. Halo? O, słychać kogoś, halo? Halo, policja, F B I? <laughs>
Hey, they've got some work for you.
Dzień dobry.
Do me a favor and step out of your cell. Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to uh, exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not
La la la. No to idziemy sobie za nimi, prowadzą mnie do jakiegoś ciekawego miejsca.
Attention, please. Assistant Researcher Cooley. Call online seven.
So, uh, how's it going?
Pół, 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 pół.
Uh, I, I'm talking to you.
Zam-, mogę ci drzwi zamknąć? Niestety, ale nie mogę.
Yeah, who do you think I'm talking to? This guy here with the punchable face?
Course I'm talking to you. Oh, I'm just I think this is the first time you've ever Well, yeah, it's the first day working.
No dobra, dawaj. <laughs> Bo mamy tam y, kolejnego... Tam prowadzą kolejną osobę. Tu mamy jakieś tunele, przejazd jakiś.
Really?
Wow. Remember to report all suspicious activity to your supervisors, not even
Nauczyciel, znaczy naukowiec sobie siedzi przy tym, przy...
Just get in there and follow all the instructions, and, uh, you'll probably be fine.
przy komputerze. Co my tu...
Or maybe you won't be.
E, co?
Either way, I don't know.
Ja w, w ekranie jestem.
Oh, and by the way,
Coś się dzieje. O, mogę to wziąć. O, dziękuję bardzo. Prawie mi się oczywiście... O, witaj.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Mruks, mruks, mruks. Mogę mieć już zamknięte? Trzymając przycisk.
Please approach S C P one seven three for testing.
O. I zamknięte.
Uh, there seems to be a problem with the door control system.
<laughs>
Elo.
The door isn't responding to any of our attempts to close it.
Scaredy cat. Better get your ass back in the chamber.
So please maintain direct eye contact with S C P one seven three.
I I'm not gonna ask you again.
Oj, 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 siema. Mówię ci pa... Widzimy się po cięciu. No to widzimy... Em, halo? No to widzimy się po cięciu. Tutaj nasz S C P się wydostał. Pozabijał i wszystkie ogólnie S C P się wydostały, bo znam fabułę tej gry i wszystkie S C P się wy-, wydostały i mówię... O, i tutaj mamy pana sto osiemdziesiąt trzy. Hold ref, hold ref, left shift, shift to run, okej. Jąkam się. Co my tu mamy? Jakiś do podniesienia niemożliwy dokument. Nic chyba poza tym. Słyszałem kiedyś poradniki, żeby się trzymać prawej ściany. Rux. O. Pierwszy. Pierwsza karta tutaj będzie. Prawdopodobnie. Jest! Level, level zero? Aha. Do czego to ma niby uprawnienia? Mi się wydaje, że to chyba nie ma uprawnień do niczego, tak, tak szczerze mówiąc. Rux. U, o!
Okej. O! Storage room. O! Jak miło. Od razu kartę mamy już pierwszego poziomu. To nieźle. Czyli jednak chyba ta taktyka y, trzyma się prawej ściany chyba dobra. O, jakiś dziwny hełm, okej. Nie no, ta taka taktyka to mi się podoba. W sumie wezmę to. Wezmę cię, clipboardzie, pusty kubek. Po co? Ym, widz- Nie, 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 nie. Tymczasem jak wam minęło pół sekundy, mi minęło z piętnaście minut, bo zrobiłem sobie prze- taką malutką, maliusieńką przerwę. Oj, nie, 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 to, to są, są złe S C P-ki i tutaj nie chcemy iść. To misio. Nie ma go. <clears throat> Ale to było bardzo dziwne. Nie, tutaj to chyba mi się wydaje, że nie chcemy iść. Dobra, poprawiłem troszeczkę głośność, bo troszeczkę było za głośno. <clears throat> Jakieś dziwne lagi. No. Kolejny ślepy zaułek. Fuck.
O nie, tu jednak nie możemy wejść, ale to jest coś bardzo fajnego, to jest ulepszarka i ja tu zostawię otwarte drzwi. By wiedzieć, że tu jest coś, co jest godne pójścia. Tu coś było? Nic nie było. <clears throat> Mm, Okej. Okay. Tu mnie chyba... Nie, tu byłem, to to ja chyba chcę wrócić. Um, dobra, jednak nie chcę się wrócić. Ej, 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 ej. O, czyli wróciliśmy na początek y, gry. Teraz chodźmy tu. Kluczyk. Tu mamy krew. <clears throat> A, level trzeci lub wyższy. Czekajcie chwilę. Podwyższę mam, podwyższę wam troszeczkę gammę. Taka może być. Coś tu mamy? Halo, halo? No. Ym, tego, ten S C P jest fajny, bo tam jest y, rączka i ona nam się przyda w późniejszych etapach gry, bo ona będzie potrzebna do tworzenia takich drzwi specjalnych. Halo, ja nic... LOL. Nic nie zrobiłem, a coś się stanę. Sobie wróciliśmy do gry. A tutaj mamy S C P-ki. No, no tak, chyba trójkę. My ledwo co jedynkę mamy. O! Mamy tutaj pana y, S C P. Jak myślicie? Ładnie wygląda?
O, i ma, jesteśmy tutaj. O, monitor tu jest ten, gdzie jest do tej drugiej strefy ten lockdown, czyli o, o, o. Tutaj mamy cutscenkę. Tu nic nie chcemy. <clears throat> Ale pomordował. Y, tu mamy... Tu chciałem mieć tego S C P K i tego. Ten S C P. Misio. Halo. No, dwójki potrzeba, no shit. A ile mamy minut nagrania? trzynaście. Dobiję do dwudziestu. A tu woda się leje, okej. O. Mamy tutaj y, możliwość zdobycia karty poziomu drugiego. O! Wybił szybę. Mamy to. Co my tu jeszcze mamy? Maskę gazową. Nie, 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 nie. Mamy to. No fuck. Mamy to. To. Myślę, że możemy teraz się wrócić do naszego miejsca, gdzie była ulepszarka. Ponieważ tam możemy sobie ulepszyć wszystkie nasze kochane przedmioty. Teraz tak. To było tym przejściem monitorem. Czy to było tędy? Mm.
Myślę, że tędy to jeszcze było. A tego kolegę sobie chyba wyminiemy. Mówimy tobie papa. Ruszył się tu. Mogę to otworzyć? A nie, wszędzie trzeba poziomu trzeciego. Cholerka. Zaraz się zdobędzie. Tylko musimy pójść do ulepszarki i... Tędy? Ym, chyba nie. Myślę, że to było tędy. Nie, no to już akurat na pewno było, to było tędy. Mamy to martwe ciało. Teraz tutaj idziemy. Em, to chyba będzie tu. Tak, to na pewno będzie tu. O, teraz idziemy przez ten, przez tego gościa. Ziemusia. O, i teraz idziemy przez ten pokój. Mm, tu nie. Tu? Nie, tu nie, tu nie ma. Tak, tu, tu, tu. O. Ulepszamy to. To. Też sobie odpuszczę i to. I wszystko dajemy na fine. Wolol, ale bym prawie wpadł. Jak my tam wbiegniemy, to możemy umrzeć, bo dostajemy zawał serca. Jak się ulepszymy. Jak damy się na prymitywny, czyli to, to po prostu <laughs> zginiemy. Logiczne. Nas zmiażdży.
Co? To się w- zamieniło w Kevlar. O lol. Heavy. To się w tego... O lol, to się zamieniło w tego... W Heavy Ballistic to jest taki um, strój przeciwkulisty, który po prostu nas chroni. Patrzcie na to, ekran mam taki. Mm, bardzo słabo się rusza. Nadal słabo, ojoj. No ale to mnie zaskoczyło. Patrzcie na to. Mamy tutaj super gazmaska. O, i to na, nam daje po prostu nieskończony sprint. Mm. Dobra, to co teraz? Spróbujmy sobie to ulepszyć na tego no, takiego militarnego. I jeszcze to ulepszyć, żeby to miało więcej miejsc. I dajemy sobie wszystko na very fine. Nie spodziewałem się, że ulepszenie takiego czegoś może dam tego Ballistic Vest. O, jeszcze mamy mniej sprintu. O kurczę. O, mamy Snuff Ultimate, czyli pokazuje nam S C P-ki i nie potrzebuje mieć baterii, ale tu mamy za to dużo miejsc. Aha. Spróbujmy ulepszyć ym, apteczkę. Co? O. Dziwne. Dajmy sobie... To na pewno wiem, że się zrobi mała i ona da... Może mimo, że jest mniejsza, ale daje więcej leczenia, ale... Zobaczmy, czy da się na jakieś inne jeszcze poziomy ym, ulepszyć. Fajnie, że mamy tego heavy, heavy ballistic, no nieźle. O! Niebieska. A to ciekawe. Mamy niebieską apteczkę. Ona coś robi? Dziwne, zostawię sobie. Albo, albo... Nie wiem, czy to będzie dużo leczyć. Nie wiem, czy to jest jakaś czasami niepodróba.
O! Tutaj mamy windę, którą... Nie, to, to, to nie chcę iść. Tu chcę iść, ponieważ tu będziemy mieli wiele nowych S C P-ków do odkrycia. Chyba teraz tędy. O ile się nie mylę. O, dzień dobry. Widzę, że pan tutaj zorganizować imprezkę. To panu mówimy nu, nu, nu. Sobie pana tutaj brzydko, nie brzydko żegnamy. No, teraz bardzo słabo mi się biega, ale jestem odporny jak szaleniec, jak kurde, nie wiem, był pokryty metalem. Jestem bardzo właśnie tak zrobiony. Coś tu mamy? O, co tu mamy? Klucz czwartego poziomu. Do czego jest ten kluczyk? On jest safe, czyli jak są przedmioty safe, to one nie powinny zabijać. One, one po prostu nie zabijają, one są takie łagodne, tylko niektóre podmioty safe po prostu, wiecie, zabijają. Co ty tu robisz? A masz brzydki uśmiech. Dobra, tu, tu kończymy odcinek. Trzymajcie się.